Intel Extreme Masters Katowice 2023 to jest dzień pierwszy rozgrywek, oczywiście RO36, czyli jeszcze ta pierwsza runda, pierwszy mecz Spirita. No i Hasa w Katowicach. Has to zawodnik z Tajwanu, szalony. Co najmniej szalony protoss, czego wyraz już nawet nam trochę daje, bo buduje pylona i gatewaya poza swoją bazą. Jak się gra na Hasa, to jest to prawie pewne, że on coś dziwnego zacznie robić. No a z drugiej strony oczywiście KZ Gaming Spirit. Piotr Walukiewicz, który pokazywał nam przed Katowicami doskonałą formę w wielu turniejach i miejmy nadzieję, że to podtrzyma. Zawsze takie duże imprezy generują no, nieporównywalnie większą motywację do treningu niż mniejsze turnieje. Nawet może DreamHack Atlanta, który był tam około ile 2-3 miesiące temu, nie generował chyba aż takiego dużego zaangażowania u graczy do treningu jak Mistrzostwa Świata. Trenować trenują, ale to dopiero w Katowicach jest inaczej. O proszę, Has zaczyna od blokady asymilatora. Taka sytuacja. No to jest już lekkie wytrącenie może Polaka z równowagi, aczkolwiek chyba Spirit zamierza i tak postawić tutaj normalnie ekspansję w naturalu i wysyła zwiadowcę. Aha, czyli takie coś przygotował, no bo Spirit na pewno miał dużo czasu, żeby się przygotować na Hasa. Ciekawe, czy to już jest taka właśnie decyzja. Nie no, myślę, że to jest już konkretna decyzja, że robimy coś tutaj. <laughs> Spirit sprawdza, czy nie ma proxy w bazie, a Has, jak zwykle, już widziałem to chwilę temu na minimapie, że tutaj skierował swoją wizję, bo na minimapie widzimy, gdzie patrzy w danej chwili zawodnik i on tutaj... Co? No właśnie, co robi Has? <laughs> On zbudował pierwszego pylona w taki sposób, bo ja myślałem, że on tu Nexus będzie grać, ale ten pierwszy pylon by go zablokował, widzę, że esportowo, panie Has. Dobra, jest ciekawie. Has nie dość, że zrobił taki ukryty, dziwny gateway w swoim naturalu, to jeszcze wydaje mi się, że myśli o złotej bazie, ale trzeba by na pewno. Robo Facility na godzinie 10. Spirit oczywiście o tym nie wie, ale może już coś zakładać, no bo nie widzi ekspansji. <laughs> Sprawdza, czy ekspansja jest tutaj, sprawdza, czy ekspansja jest tutaj. Gdzie co tam Has ponaukrywał? Nie atakuje w ogóle asymilatora. No ciekawy początek. Niebanalny. Spirit szuka, trochę tak na oślep, ale nie ma innego wyjścia. Z Hasem tak to właśnie jest, że chodzisz, kluczysz po mapie, nie wiesz, z której strony protoss wybiegnie. My na razie wiemy, że nie wybiegnie jeszcze niczym. <laughs> No i faktycznie jest ten Nexus, czyli tak, ten pierwszy pylon. Ej, on by zablokował? Chyba by zablokował. Chociaż nie mam stuprocentowej pewności. No ale może lepiej, że poprawił pozycję tego pylona, żeby mieć już stuprocentową pewność, że sam siebie nie zablokuje tutaj Has, bo to by było już bardzo komiczne. Albo tutaj by zrobił proxy, a tutaj w dolnym prawym rogu by zajął złoto. Tak też by można, w teorii. No dobra, Stalker zaczepia SCV-kę. Tak, Has to jest ten, co zawsze robi proxy. Reaper biegnie bardzo dobrą trajektorią. Zaraz się chyba dowie, że... Tak jest, jest to proxy. O, to jakaś proba jeszcze nawet nadal stoi. Można by się nią zająć, bo atakowanie robo jest bezproduktywne. Dobrze, dobrze. No piękna sytuacja dla Polaka, bo już się dowiedział, że coś jest na rzeczy, coś jest nie tak.
Atakuje pylona, chociaż wiadomo, że go nie rozwali, bo Immortal tutaj zaraz wkroczy. Recall. Zobaczmy, co w nim będzie. Zazwyczaj są probki, dokładnie. Próbował uciec z Reaperem, ale już jest Stalker z pleców. <laughs> Dwa bunkry. Czuję presję Spirit. No ale już w sumie no to chyba ma wszystko, co mieć powinien. Chyba jest okej. No wie, co się... O, szarża. No dobra. Szarża wydaje się niezłym dodatkiem, zwłaszcza jakby poniosło Spirita, ale ja myślę, że już gracze mają tyle doświadczenia w graniu z tym zawodnikiem, już tyle osób go poznało, że jednak, no wiemy, że na Hasa nie wychodzimy. <laughs> Na Hasa zazwyczaj cały czas się bronimy i dajemy mu się potknąć na własnych atakach. Czas na rozstawienie tanka. Observer. A i teraz ten tank atakuje asymilator. Swoją drogą to jest jakaś informacja dla Hasa, nie? Że zna pozycję tej jednostki. Może coś z tym wypracuje, ale na razie nie jest zbyt zaangażowany w atak. Nawet jak się tutaj zrzuci, no to... No Siege Tank nie broni tego idealnie, no bo można stąd atakować chociażby rafinerię, albo może nawet jakąś SCV-kę. Ale jest dobrze. O, Has poleciał dalej. Nie zamierza atakować w drugiej bazie, tylko może właśnie myśli o tym Siege Tanku. To takie byłoby nawet nieoczywiste objechanie defensywy Polaka. Niezła salwa. War Prism lata. Tutaj widzę, że sprzedał coś A, bunkier, no tak, no tak. Zazłomował bunkier, więc odzyskał 3/4 poniesionych kosztów. Dwa pylony. Dodatkowe gra w tej złotej bazie Has. Cały czas na dwóch bazach gracz z Tajwanu. No cóż, groźnie kiwa palcem w bucie i tyle można powiedzieć o agresji Hasa. Rozstawił obserwera. Czas na sentry, czy to będzie faktycznie atak od przodu, no ale na dwa bunkry, chociaż nie w pełni obsadzone. No nie wiem, nie wiem, czy bym tak atakował. Dlatego Dark Templary planuje zagrać Has. Może jak się przeleciał, to uznał, że dobra, mało tej detekcji. Chociaż teraz jest właśnie już jedna wieżyczka, ale ją mogłyby zniszczyć Immortale, można by tak zagrać. Polak jednak odkłada kasę na skany. Nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie. Może nie zrzucił muła. Has to jest zawsze taki kombinator. Piękny to umysł tego zawodnika, nie zapomnę do końca życia jego występu na jednym z turniejów Dreamhackowych, gdzie doszedł do finału, wbrew temu, czego by się ktokolwiek spodziewał. Doszedł do finału, walczył z Serralem, tam jednak nie dał rady Fińczykowi, którego też zobaczymy na tym turnieju. Czas na przyzwanie trzech zelotów, dwóch... Aha, czyli to nie są Dark Templary, ostatecznie będą to Archony. Obserwer zniszczony. Dobrze wygląda defensywa Polaka, dołożył nawet supply depoty z przodu bunkrów, żeby jeszcze mieć większą zasłonę.
No i zobaczmy, czy wyciągnie, czy nie wyciągnie. Stimpack zaraz będzie gotowy, idealnie na potrzeby defensywy polskiego gracza. Przebija się przez pierwszy bunkier całkiem szybko, niestety nie był on naprawiany tak dobrze, jak mógłby być. Teraz już lepiej, teraz chwilę przytrzymało SCV go przy życiu. Uciekamy na rampę, Siege Tank atakuje. A szkoda, że jeszcze jedna salwa nie poszła może w tego Immortala, ale są miny. Odpowiedź na zeloty znakomita, trochę mało jednostek ma Polak, ale ma dobre ustawienie. W połowie, a wręcz na szczycie rampy. No i tam na pewno będzie uciekać za każdym razem, gdy Has spróbuje się zbliżyć. Has na razie wyciągnąć chyba chciał tę rafinerię, która jest oczywiście zupełnie niebroniona. O, ho, ho, Force Fields! No, fajnie wymyślił to Has, teraz kolejna mina odpaliła. No i widać, że dziesiątkuje siły Protossa. Ale padają szybko te SCV-ki. Dobra, jest Siege Tank na wzniesieniu, bardzo ważny element defensywy Spirita. Dobrze go przestawił, bo on stał tutaj gdzieś z prawej strony, pamiętał, że ma tę jednostkę i ona też powinna pomagać. Wszystko powinno pomagać. 31 SCV straconych, ogromna liczba. Bez trzeciej bazy, więc bez potrójnych mułów. Dwa archony, wchodzimy, wchodzimy. Ale tutaj miny zrobią robotę. Tak jest, no <laughs> widać, że się tak zniechęcił Has. Jakby trafił na włos w daniu u Wietnamczyka. Oj, ale to chyba był zbyt ambitny Siege Tank. Nie no, jeszcze, o Boże, znowu Force Fields. On zawsze stresuje terran, ale minimalnie skorygował swoje ustawienie Spirit i to wystarczy. Dobrze. Cały czas jest solidność. Cały czas Has chce się przebić, nie zakłada kolejnych baz, nie robi żadnych ulepszeń. Wszystko do ataku. No tego obserwera dobrze jakby rozwalił Spirit, ale to też zawsze jest dylemat, czy lepiej muła i więcej jednostek, czy rozwalić obserwera i wtedy miny ponownie mają szansę uderzyć, bo przeżyją. Po raz kolejny podejście Hasa. Archon ma przyjąć uderzenie od miny, chociaż można było go podnieść, wtedy już nic by nie dostał obrażeń. Teraz świetna robota min. No i jakieś chyba 6 czy 7 zelotów zostało zniszczonych. Co robi Spirit tymi SCV-kami? <laughs> Robi SCV. Co jest? Halo, Spirit! On się przytulił do Archonów. Zapomniał o ataku. Aha, okej. Zrzuca mu muła na klatę, dobra. No chyba jest pewny siebie Piotr. A to jest pierwsza gra w Katowicach. O, widzę, że jeszcze jakiś moment był. Coś z nadgarstkiem miał Spirit, coś mu się wydarzyło. Może to ten nadgarstek zdradliwy wyciągnął jego robotników z wydobycia. Nie, tak miał grać. <laughs> Ten cały nadgarstek. Dobra, żyje Spirit. Cały czas troszeczkę większe zaopatrzenie Polaka. Niszczy obserwera. Has zamierza przerzucić Archony.
Jest ok. Czy tam coś się wydarzyło? Tak, tam jakaś kontra zaraz będzie miała miejsce, zaraz rzucimy okiem, co robi Spirit u rywala. A na razie Archony atakują. O, tutaj będzie mina, to będzie piękna mina. To już widać, że uderzy solidnie i do tego Mariny mogą atakować. Pierwszy Archon zostanie całkiem dobrze poskładany, przywołuje Dark Templary gracz z Tajwanu. Skan albo ucieczka tutaj do Tureta. Dobrze, tu Turet ma zasięg. Oj, ta mina trochę zraniła też SCV. Jednocześnie Polak robi zrzut na złotą bazę. No i to w zasadzie chyba kończy tę mapę, bo nie ma wydobycia za bardzo Has. Tu jeszcze świetnie zauważył Dark Templara i pozbywa się go z pomocą skana. Pierwsza mapa dla Spirita. GG. No dobre wejście w turniej. Na pewno dał dużo stresów Spiritowi Has. Zaczynamy drugą mapę. Doskonale dla Spirita. Zaczynają się Katowice, jest forma, były treningi. Dobrze, Spirit na Hasa. Z jednej strony nie jest to łatwy rywal do pierwszego właśnie meczyku, no bo nie wiesz, co się wydarzy, nie wiesz, co tym razem wykombinuje Has, no ale wiesz, że raczej z bardzo dużym prawdopodobieństwem będzie robić jakieś właśnie proxy, jakieś złote bazy, cuda na kiju. Ciekawe, czy nie zaglądałem się specjalnie w to, a może tutaj jeszcze rzucę okiem, bo mamy te dane, chwileczkę. Nie, Lasera Spirit, Royal Blood, Dragon Scales, ale nie jest tutaj powiedziane, kto jaką mapę wybrał. Nie mamy dokładnie wglądu w weto, bo wydaje mi się, że jakbym był Spiritem i grałbym na Hasa, no to jakbym wybrał mapę Royal Blood, tę poprzednią, teraz mamy Dragon Scales, ale jakbym wybrał tę mapę poprzednią, no to miałbym takie przekonanie graniczące z pewnością, że raczej Has zrobi złotą bazę. Pytanie, w którym miejscu. Ale to chyba za każdym razem, jak gramy na Hasa, to myślimy, że dobra, coś gdzieś będzie ukrywane. To nie będzie normalna gra. Więc trzeba szukać, trzeba robić dużo zwiadu. <laughs> Dobra, Nexus oczywiście zagrany przez Hasa, do tego Cybercore. Wszystko w dobrym tempie, ale co ciekawe, Has dopiero teraz wysyła swojego zwiadowcę. Zazwyczaj wysyłamy go wcześniej, tuż po gatewayu. A teraz taki późny zwiat, aczkolwiek zobaczy, jeżeli Terran zagra ekspansję. Taki późniejszy zwiat Protossa, <laughs> właśnie zobaczcie, co robi Has swoją probą, dlatego zostawiłem na niej podgląd, że jest duża szansa, że ona gdzieś tu nagle skręci, coś tu zrobi, coś się zakręci. Spirit właśnie też uważa, że ta proba albo coś już, a może to jest druga w ogóle proba na mapie, ale coś gdzieś już się może dziać, więc biega Marinem i szuka. Polak wjechał jednak do Protossa i widzi, że... Znaczy nie wiem, czy zwrócił uwagę, czy jest drugi asymilator, ale widzi standardowo postawiony Nexus i no po tych wszystkich timingach, czy tam stopniach ukończenia Nexusa, jak wjeżdża SCV i ten stopień ukończenia Nexusa jest na tym i tym poziomie, w tej i tej minucie i sekundzie, to on już wie, że to raczej jest to i to zagranie. Także oni tutaj te teorie mają na tyle dobrze dopracowaną, że Spirit nie spodziewa się jeszcze żadnego podstępu. A przynajmniej nie powinien.
Has też pewnie nie chce być takim kompletnym szaleńcem po tej pierwszej mapie, no bo nie wyszło. Teraz może jednak trochę więcej ekonomii trzeba już od początku. Prawdopodobnie to Has wybierał pierwszą mapę, no, też to ma sens. Ale myślę, że no tyle czasu miał Spirit, żeby w ogóle przemyśleć, jak może wyglądać jego mecz z Hasem, że no jest świetnie przygotowany. Ale to najważniejsze, żeby dobrze klikał, szybko klikał, szybko reagował i tak dalej, i tak dalej. Czasami nawet nie trzeba się jakoś wybitnie przygotowywać na przeciwnika, tylko po prostu wszystko robić lepiej. Jak to niektórzy mówią, grać jak Maru. Helion lewą stroną mapy, Helion prawą stroną mapy. Rozgląda się Spirit właśnie po to, te szybkie jednostki teraz są użyte. Żeby ustalić, czy gdzieś coś tutaj przypadkiem ponaukrywał Protoss. Ładnie, podoba mi się, jak to sprawdza. Każde możliwe miejsce, bo wszędzie może być Dark Shrine, wszędzie może być Stargate, kto wie, może jakiś Disruptor drop nawet. To może być wszystko, natomiast będzie w miarę chyba standardowy wybór tego gracza. Adeptka weszła na mapę, chyba niezauważona przez Polaka. Co ciekawe, mamy też armory, więc jakiś niebadalny, wczesny atak chyba planuje Spirit, mianowicie miny z tym, no, z niewidzialnością po wystrzale. Ale tylko dwie miny, może jeszcze tutaj jakaś jedna doleci, zobaczymy. Ale to jest bardzo ładne zagranie. Helion wyciąga Feniksy, tak po prostu absorbuje ich uwagę i uwagę Hasa. Tutaj mina. No, to może się udać, to się może udać. No, dobrze, bardzo dobrze. Jedna mina, cztery proby to jest świetny wynik. Szkoda, że ta się nie zakopała. Ale był taki pewnie skupiony na tej lepszej minie. Spirit. Niestety straci Medivaka, straci też minę, ale jeszcze na pewno ją wyrzuci, żeby Protoss musiał zmarnować energię na podniesienie. Ładna akcja. Pamiętajmy też o tym kolejnym Medivaku. On może zrobić ładną robotę. W ogóle nie wiem, czy się zgadzam z tym, że Spirit... O, chwila, co? Tutaj też... O Boże, jak Has musi się stresować, że... O, kochany, 9. Tu jeszcze jakaś jedna proba chyba w tej trzeciej bazie od Heliona, czy od czegoś padła. No w każdym razie 14 probek. No taki początek to już z górki. Lepiej być nie mogło. <laughs> Revelation, niech proby pracują. Po co im przesadny komfort? No nie, no to tutaj tego ustawia Piotr w szeregu. Nie powinna być to już trudna mapa i miejmy nadzieję, że nie za trudne zwycięstwo w pierwszej rundzie dla Spirita.
No nie ma nic lepszego niż chyba takie rozpoczęcie, ups, turnieju. Tutaj jak widzimy, cyklony się załączyły na Feniksach, ale żaden nie padł. Może, jak najbardziej może Spirit atakować. On w zasadzie to wszystko może tutaj robić. Jakoś tak się omijają wizją. Tutaj jedna SCV zniszczona. To jest już bardzo duży znak dla Hasa, że prawdopodobnie jest jakiś atak. Tutaj też dwa mariny. No może podnieść, ale teraz Spirit się tutaj rozłoży. Ciekawe co będzie. No, chociaż kurczę, dużo tych jednostek zaraz będzie dla Protossa. Ważne, żeby te kilka właśnie, tak. To niby 5 probek, ale to dużo. <laughs> Mieć 5, a nie mieć to już 10. Dobra, darmowy Nexus to chyba jednak nie będzie. Dużo adeptek zrobił Has. Idealna odpowiedź na marinę w tym etapie gry. On przeważnie to mariny są lepsze, ale dopiero jak mają Stimpaka jakieś ulepszenia i jakąś asystę. <laughs> Podoba mi się, jak Spirit celuje po Feniksach. Tak, widać ewidentnie, że chce się pozbyć tych męczących. Oj, tego też zniszczył? Ej, to wszystkie mu Feniksy rozwalił? 3? No tak, wszystkie Feniksy mu zniszczył. Okej, ekstra. Has przechodzi też w adeptki z szybkością ataku. A to na 6 gatewayach, czyli zamierza za chwilę zaatakować. Szczerze mówiąc, nie widziałem tego zagrania od bardzo, bardzo dawna. Kiedyś Protosi to stosowali. Ale w ogóle w Katowicach spodziewałbym się różnych dziwnych zagrań, no bo to jest turniej lanowy, gracze przyjeżdżają, jest dodatkowy stres i robienie rzeczy niestandardowych często daje świetne rezultaty. No bo granie taktyk, które wszyscy znają, no to po prostu trzeba być lepszym graczem, a Has pewnie tutaj tak nie wychodzi z tego założenia, że jest lepszy, że jest szybszy, że jest dokładniejszy. Spirit chce szybko zamknąć wejście, bo to jest doskonała odpowiedź na adeptki. Jeszcze Ghost Academy, ciekawe czy zdąży ustawić. Dobrze, zdąży. Nie, no nie, no jest Bailando, jest super, jest Ameryka. <laughs> Nawet dropa robi Spirit, no nie, to akurat może się słabo skończyć. Ciekawe, że Has chce zagrać chyba no dosłownie tak dużo adeptek, jak tylko może. Ile fabryka dała? Spirit też nie ma świadomości, czy coś nadchodzi, czy nie, bo teoretycznie te adeptki, no tam było ile ich tam z 8 sztuk, no to mógłby zostać Protoss i przechodzić w coś innego. My jednak wiemy, jaka jest prawda. Spirit też zdaje się wiedzieć, skoro zrobił taką barykadę. No to jazda, jazda. Zamknie, zamknie. Uuu, nie zamknął. Nie zamknął. Tam jest też w ogóle bardzo duży i arcyważny kontratak, ale zobaczmy na batalię. No bardzo szybko będą pękać SCV. Bunkier do bunkra, do bunkra. Trzeba się przytulić z CV-kami, naprawiać go, ale Spirit nie ogarnął. Zamyka się na górze. Dobra, będzie base raid. Tutaj świetna mina osłabiła adeptki. Jeszcze kolejne miny. No one są no takim murem nie do przejścia. Tu jeszcze sporo adeptek. Świetnie zniszczona bardzo szybko bateria przez Polaka i teraz trzeba wyklikać jedną adeptkę po drugiej. W ten sposób najwydajniej się wymieni. Albo po prostu uciekać i uderzać w proby.
Dobrze, jest dobrze. O, tu będzie planetarka? W takim dzikim scenariuszu Spirit uznał, że dobra, wystarczy się obronić. Nie potrzebuję trzeciego orbitala, a planetarka faktycznie będzie dużo lepsza. Mega mi się ten pomysł podoba. Taka szybka, ale świetna myśl. O, i teraz planetarka atakuje w to skupisko. To jest trochę tak jakby mina, może trochę słabsza, ale co chwilę uderzała i raniła obszarowo. Doskonały pomysł. Techlab zniszczony. Cały czas na rampie te miny, zabezpieczenie. Jeszcze coś lata po bazach Hasa. No to się musi dobrze skończyć. Nawet już są marudery, one też mają większą wytrzymałość niż mariny w starciu z adeptkami. No i czyści go Spirit. Tutaj też coś miało miejsce, chyba tego marudera jednego sobie przerzuca medivakiem Piotr, no bo ma czas. <laughs> No naprawdę, idealny. To jest taki bardzo ładny przebłysk geniuszu terańskiego, żeby na szybko planetarkę zagrać. W tym scenariuszu konkretnym to faktycznie był chyba najlepszy możliwy ruch. Oj, będzie batalia. Ciekawe, czy Spirit się załaduje do medivaków. Nie, jednak lekko koryguje swoje ustawienie, żeby marudery wysunąć na front, bo one więcej są w stanie wytrzymać i znieść ghosty z góry. EMP. No i Miazgunia, tam jeszcze był ten jeden skromny maruder. No, well played Spirit, 2-0 i awansuje do kolejnej rundy, gdzie zagra na chińskiego terana o ksywce Coffee. Dobrze. Weszło.